A, zapomniałem wam widzowie powiedzieć, że tutaj są zadania. Tutaj są zadania, które będę wykonywał. O, tutaj są zadania, które będę wykonywał na live'ie. Tu są zadania, które będę wykonywał na live'ie. Już wam wysyłam. Na live'ie.
Rajmund, sto złotych. No to teraz golisz brwi siemano, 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 zobacz cennik, zobacz cennik, zobacz cennik, golisz brwi, pozdro.
Mogę golić brwi, albo mogę nie golić brwi. To zależy ode mnie od ciebie. To zależy ode mnie od ciebie. Nie wiem, na P M A jadę niedługo, więc z golim brwiami to byłoby ciężko. Czekajcie, bo muszę to zmienić w ustawieniach O B S-a, bo mam lagi. Mam lagi, widzowie. Czekajcie, ustawienia. Yy, karta graficzna nie, karta graficzna nie. Yy, ustawienia ekranu to nie. Rozdzielczość yy, jeden pięć zero zero. Kurwa, nie mogę tego zmienić. A jest, dobra. Yy, jeden pięć zero zero to będzie, to zrobimy na dwa pięć zero zero. dwa pięć zero zero. I teraz ustawimy tak, rozdzielczość sto dwadzieścia osiem, to ustawimy jeden zero zero osiem. Eee, rozdzielczość ekranu jeden zero dwa cztery na jeden osiem zero osiem. Eee, dalej, dźwięk. Dźwięk jest dobrze. Eee, ekran, ekran kolejny. dwa, jeden dwa osiem zero na siedem dwa zero. No to ustawimy mm, jeden dwa jeden dwa osiem jeden na na jeden dwa cztery zero. Dobra. Jeszcze muszę ustawić rozdzielczość. Kurwa mać, ja pierdolę. Zapomniałem, że
Idę do sklepu.
kolega wysłał mi donata za stówę, zrobiłem golenie brwi za stówę, a golenie głowy za dwieście złotych.
A.
To muszę ogolić brwi.
Dobra. I teraz tak, rozdzielczość, czekaj, rozdzielczość jest jeden dwa osiem jeden na siedem dwa jeden. siedem dwa jeden. E, karta graficzna, karta graficzna, Pentium czterysta osiemdziesiąt, Pentium siedemset dwadzieścia, no zostawiłem Pentium trzydzieści F P S-ów. Kurwa, za dużo będzie trzydzieści F P S-ów. Zwiększymy na dwadzieścia F P S-ów. dwadzieścia F P S-ów. Dobra, zmniejszyłem. Zrobiłem, widzowie. Żeby nie lagowało, zmniejszyłem na... Zmniejszyłem na... Zmniejszyłem na... dwadzieścia F P S-ów.